<laughs> Witam Was wszystkich. Tu Master z tej strony. Dzisiejszym tematem mojego vloga będą chwyty marketingowe. Ja sam padłem osobiście ofiarą <laughs> chwytu marketingowego. I już Wam mówię, o co chodzi. Byłem ostatnio w Realu, nie? Kupić bodajże no te herbaty Ahmad Tea z tym pudełkiem, bodajże chyba, jak dobrze pamiętam, smak cejlońskiej herbaty, czy jakoś tak było. No, czy to herbata, czy jakoś tak. No to więc wziąłem, no to podchodzę do kasy, a szpi-, na tego pod półką przyszpisała cena, a, o, promocja dziesięć złotych. No to ja podchodzę do kasy, ona mówi czternaście, no to ja mówię, jak proszę pani czternaście, przecież do cholery była promocja. Ja panu nie wierzę, mówię. Nie wiem, nie. To ja mówię, przecież mówię, naprawdę promocja, po co mam panią oszukiwać, to ja nie wiem. Gdybym chciał oszukiwać, ten zero ceny w ogóle bym wyszedł. Ale dobra. Już mniejsza o to. No to więc udałem się do informacji. Szukałem w rejestrach. No pierwsza. Nic nie znaleźliśmy. Mhm, dobra, fajnie. Nic nie znaleźli, no po prostu. Brawo dla nich. Szczególnie dla nich. Druga osoba, no to już znalazła. No to już się uradowałem, że znalazła. No to, to jednak promocja była, tylko nasz pracownik się pomylił, bo to jest normalna cena. No ale uznaj mi tą promocję, nie? W końcu muszą płacić za swoje błędy, skoro pracownik nie ściąga na przykład promocji i nie daje normalnej ceny. No, za, to, za, za, za swoje błędy się e, płaci. No, co by tu omówić? <clears throat> Drugim chwytem marketingowym jest taki, e, bardziej następujący jest e, na przykład w Lidlu. E, na przykład macie zrobić, e, macie listę zakupów i macie zrobić e, pięć tam, kupić ulubionych rzeczy, jakie tam potrzebujecie, nie? A wychodzicie dziesięcioma. No jak to, jak to możliwe? Już tłumaczę. E, jak chodzicie do Lidla, to kupicie te, kupujecie te pięć rzeczy, przechodzicie po całym sklepie i zawsze jest, jak, zawsze jest um, obniżka na, na przykład na dany produkt. Czyli na większości produktów jest obniżka w Lidlu. I wtedy mówicie, wtedy będzie może tam, nie wiem, pomyślicie sobie, że to jest więcej, no i kupujecie, kupujecie, no i takim cudem gromadzi się dwa razy więcej produktów, produktów niż potrzebujecie i wydajecie dwa razy więcej pieniędzy, chociaż e, chcieliście oszczędzić, oszczędzić, bo w Lidlu jest taniej, nie? W końcu, w końcu nie jest aż tak drogo jak, jak w Piotrze i Pawle, no. No takie jest osobiste moje zdanie, nie? Ale to można powiedzieć. E, trzecim takim e, chwytem marketingowym jest na przykład e, atmosfera w sklepie. No wystarczy, nie wiem, miła muzyka, e, spokój, cisza. To wtedy e, można powiedzieć, że człowiek już się rozmięka i wtedy będzie chciał e, powiedzieć więcej po sklepie, bo tak, bo chciał się oderwać od rzeczywistości, od żony ględzącej, no na przykład, no ta, taki tylko przykład podaję, nie?
Chciały się po prostu oderwać od tej rzeczywistości tak naprawdę. I chodzą po tych sklepach, no i to, co mają jak zwykle kupić, czyli w poprzednim drugim przykładzie, kupują też dwa razy więcej, może nawet trzy razy więcej. Czemu? Bo atmosfera idealnie działa na to. Działa na człowieka jak diabli. Bo gdyby była inna atmosfera, to by poszedł i kupił to, co trzeba i od razu wyszedł, nie zastanawiając się, że mógłby coś kupić innego. I to jest właśnie ten um, chwyt marketingowy. <clears throat> No dobra, co tu jeszcze gadać? Zobaczmy ile. O! trzy czterdzieści osiem. No. Już lepiej. <clears throat> Pragnę wam podziękować za to, że jeszcze, e, że moje vlogi e, są dobrze oceniane. Dziękuję wam bardzo wszystkim za e, ich oglądanie. No wiadomo, nie? Humor w vlogu musi być. Nie może być przecież żadna stypa, nie? Ani po prostu żadna, można powiedzieć, nuda. Bo jakby, bo jakby vlogi były nudne, to by nikt ich nie oglądał. I ludzie by przy nich spali, tak naprawdę, wam powiem. No dobra, to jeszcze sobie okienko na telefonie. Żeby pomyśleć, co dalej mógł powiedzieć. Wyłącz się. Co? No. I mogę powiedzieć, że to jest już um, tyle co tego e, do... A nie, co ja jeszcze gadam? Ja Jezus, sklera mnie bierze. Już ten biega sklera, jest Maryja, no. Jeszcze jest e, taki pewien chwyt marketingowy. O ile, o ile z tego przypomnę, to wam powiem. Jak, jak wam nie powiem, to sobie najwyżej na następnym vlogu go walnę, nie? Tak, bo sobie mówiłem, to mówiłem. A no przecież nie będę mówił o ciuchach, nie? No przecież... Przecież tym mówię, że tylko bardziej baby gadają o ciuchach, nie? Tam tych chemie i ta moda, nie? To jest ich sprawy. Zobaczmy, jaki czas mamy. No, to już <clears throat> wszystko w, dzisiejszy, w dzisiejszym vlogu Mastera. Dziękuję za uwagę i na razie, trzymaj ta się.